Jesteśmy dzisiaj na XVI Kongresie Północ Nieruchomości w Krakowie, na którym rozdaliśmy wyjątkowe nagrody i uczciliśmy wyjątkowy jubileusz, jakim jest 20-lecie powstania biura franczyzowego w Bochni.
Bardzo duże święto, mnóstwo wyróżnień dla franczyzobiorców, ale też 2024 rok był dla nas bardzo dobry, ponad 35 podpisanych umów franczyzowych, także firma na pewno na dziś jest na etapie bardzo mocnego etapu rozwojowego. Z rozmów właśnie z franczyzobiorcami to, co bardzo wielu z nich podkreśla, to to, że poza tym, że mamy poukładany biznes, ludzkie podejście, to, że firma jest właśnie te 20, ponad 5 lat na rynku, jest tworem niekorporacyjnym, to to, że nie przeszkadzamy im w biznesie. Bardzo mocny rok przed nami, więc życzyłbym i sobie, i wszystkim franczyzobiorcom jeszcze większej aktywności w te treningi związane z najbardziej podstawowymi umiejętnościami, bo jak ktoś opanuje to do mistrzostwa, to wyniki również są mistrzowskie.